Tylko zlikwidować przymus dalszego ubezpieczania się w tym ZUS-ie, a więc ten proceder wciągania kolejnych młodych ludzi, którzy jeszcze nie zdążyli wpłacić coś na ZUS, wciągania ich w to kłamstwo, w tą tragedię, w to marnotrawstwo. A więc ci, którzy już coś odłożyli, ci, którzy już mają prawo do emerytury, oczywiście muszą dostać te emerytury, ale nie z pieniędzy kolejnych okłamywanych, z pieniędzy kolejnych okradanych, ale niestety z pieniędzy, niestety z podatków oczywiście, bo innych pieniędzy nie ma w budżecie, ale to musi być jasno powiedziane, że teraz musimy, żeby wywiązać się z dawnych, absurdalnych zobowiązań, musimy płacić podatek, który tych emerytów, którzy jeszcze powinni dostawać pieniądze, opłaci. Ale nie możemy nadal obiecywać ludziom, że oni dostaną emeryturę i zabierać im pieniądze i mówić, że te pieniądze odkładamy na ich przyszłość, bo oni będą musieli sami sobie o nią zadbać i lepiej to zrobią niż państwo.
Ja tylko króciutko powiem, że na pańskie pytanie chyba najprostsza odpowiedź jest tego typu, że będzie trzeba po prostu policzyć, ilu mamy emerytów, utworzyć fundusz emerytalny. To akurat nie będzie właśnie trudne. I różnica będzie tylko taka między tym systemem, który my stworzymy, że z roku na rok w tym podatku na fundusz emerytalny będziemy płacić coraz mniej, bo wiadomo, no jednak ludzie nie będą żyć wiecznie, a w obecnym systemie płacimy coraz więcej. Jeszcze biorąc pod uwagę, że jest niż demograficzny, bankructwo ZUS-u to są, myślę, najbliższe lata. Dlatego trzeba jak najszybciej to zmienić i oczywiście wracamy do ustawy sprzed kilku lat, kiedy to Platforma podniosła wiek emerytalny do 67 lat, bo ci ludzie zawierali umowę, że będą pracowali lat 65.
A jeszcze tutaj powiem krótko. Po pierwsze, my jesteśmy prawicą. Jesteśmy prawicowcami, a prawica, jeden z fundamentów prawicy to jest zasada: chronimy prawa nabyte, dotrzymujemy umów. I takim dotrzymaniem umów jest dotrzymanie tego, płaciłeś składki, należy ci się emerytura. Ale sytuacja jest taka, w zeszłym roku ZUS miał wysłać wszystkim Polakom informację, ile dostaliby emerytury, gdyby przeszli w tym roku na emeryturę. I nie zrobili tego, bo Polacy wyszliby na ulicę, gdyby zobaczyli, jakie dostaną emerytury. Nie zrobili tego, chociaż jest tego rodzaju obowiązek nakazany, ponieważ te emerytury będą naprawdę śmieciowe. I sytuacja, w której my teraz jesteśmy, to sytuacja, w której albo będziemy utrzymywać system, który najbardziej wypycha Polaków za granicę, z wszystkich czynników to, co najbardziej nas wypycha za granicę, to jest to cholerne składkowanie pracy.
To niszczy polskich przedsiębiorców. Przedsiębiorca w Polsce, który prowadzi jednoosobową działalność gospodarczą, musi 1100 zł zapłacić składek co miesiąc, niezależnie od tego, czy cokolwiek zarobił, czy wystawił jakąkolwiek fakturę i czy ktokolwiek mu złotówkę zapłacił za jego pracę. A ten sam przedsiębiorca Wielkiej Brytanii płaciłby tygodniowo 2,80 funta, czyli 55 zł miesięcznie. Co więcej, jeżeli przez co najmniej 8 lat będzie opłacał taką składkę 55 zł miesięcznie, to ma państwową minimalną na poziomie zasiłku emeryturę w wysokości ilu? Około 400 funtów, czyli na nasze ponad 2000 zł. To jest emerytura, która jest marzeniem olbrzymiej liczby Polaków. Polski przedsiębiorca, który będzie przez całe życie płacił po 1100 i coraz więcej, bo to z kwartału na kwartał rośnie, dostanie 800 zł emerytury, co jest równe de facto zasiłkowi emerytalnemu tym, którzy nigdy nie płacili żadnych składek. To jest system, który zabija przedsiębiorczość, wypycha ludzi do szarej strefy i sprawia, że znam ludzi prowadzących działalność gospodarczą w Polsce, w Warszawie, w Kielcach, w Krakowie, którzy na przykład są informatykami, a firmy mają zarejestrowane w Anglii, bo oni chcą mieć angielską emeryturę i płacić 55 zł miesięcznie, a nie 1100 zł. Chcemy bogatej, konkurencyjnej Polski. Musimy zapewnić takie rozwiązania i dać Polakom takie rozwiązania, jakie dostają w tych krajach, do których emigrują. Musimy im dać te 55 zł składki na ubezpieczenie społeczne i emeryturę obywatelską, albo w ogóle pójść dalej i zrezygnować z tego systemu, jednocześnie pamiętając o tym, że z tych praw nabytych wynikających z tego, że ktoś opłacał emeryturę, musimy się wywiązać. Plus jest taki, że mamy tak zwaną emeryturę opartą o odłożoną składkę, czyli w chwili obecnej każdemu z ludzi, którzy ma konto w ZUS-ie, można powiedzieć, gdyby dzisiaj przyszedł na emeryturę, wiadomo, ile mu do końca życia trzeba płacić. Czasami to jest kilkadziesiąt złotych, czasami to jest kilkaset złotych, czasami to jest ponad 1000 złotych, a co naprawdę niewielkie pieniądze i z tym momentem damy sobie radę. Z drugiej strony mamy ZUS. Wiecie, ile w zeszłym roku kosztował ZUS? 4 miliardy złotych, sama biurokracja. Na co te pieniądze poszły? 800 milionów w zeszłym roku kosztował sam system informatyczny ZUS, który nie działa, który nie był w stanie tej informacji wygenerować, ile dostalibyśmy emerytury, bo tak uzasadniał to prezes ZUS, mówiąc, dlaczego nie została wysłana. Ponad 500 milionów ZUS w zeszłym roku wydał na co? Na znaczki pocztowe i telefony. To więcej niż państwo i samorządy łącznie wydały na żłobki. Ja nie mówię, że żłobki powinny być państwowe i opłacane z pieniędzy podatnika, a chcę wam pokazać te liczby, tak? Donald Tusk mówi, że coraz więcej dzieci dzięki niemu może pójść do żłobków, a w zeszłym roku biurokracja ZUS-u więcej wydała na znaczki telefony. Dlatego recepta, w której się pewnie wszyscy zgadzamy, bez mrugnięcia, to jest po prostu zlikwidować ZUS, wprowadzić prosty system emerytalny. Ja jestem zwolennikiem mniej daleko idącego rozwiązania emerytury obywatelskiej, to co jest właśnie w Wielkiej Brytanii, albo wprost po prostu pójść w tego rodzaju model. Masz dzieci, oszczędzasz, masz emeryturę, nie jesteś człowiekiem, który myśli o przyszłości, to powinieneś prosić ludzi o pomoc, gdy popadniesz w ubóstwo, bo to uczy roztropności długofalowego, odpowiedzialnego myślenia.
Jeszcze odnośnie tych emerytów chciałem się zapytać, bo jak wiadomo w Polsce są grupy uprzywilejowane typu sędziowie, prokuratorzy, policjanci, jacyś tam nie wiadomo górnicy i to też się bierze właśnie z tego, że są właśnie te grupy uprzywilejowane, które płacimy ogromne pieniądze, a człowiek, który pracował całe życie, dostaje ochłapy i pytanie brzmi, czy macie zamiar się wziąć za właśnie te przywileje emerytalne, że tak powiem, pasożytów.
To jest pasożytstwo, w pełni się z panem zgadzam. I to jest sytuacja, w której my za to musimy płacić, dlatego uciekamy za granicę, żeby za to nie płacić. Polska jest krajem, w którym z jednej strony nie ma pieniędzy na absolutnie podstawowe świadczenie czy na utrzymanie remontów dróg. W zeszłym roku zabrano, przepraszam, w zeszłym tygodniu czy 2 tygodnie temu zabrano kilkaset milionów na remonty dróg powiatowych, które są często w opłakanym stanie, żeby dzieci ze swoimi opiekunami nie leżały na posadzkach sejmowych w czasie, gdy my będziemy jedli i dzielili się jajeczkiem w święta, bo to byłyby straszne przebitki. Jejku, trwa kampania wyborcza, a te dzieci będą cały czas pokazane w telewizji, więc trzeba je wypchnąć z tego Sejmu na okres świąt, bo są wybory. I dlatego, bo to strasznie słabo wygląda w telewizji, chore dzieci leżące na podłodze w Sejmie, więc postanowiono na szybko zabrać pieniądze z remontów dróg i dać je na określone świadczenie. Z drugiej strony mamy właśnie te wszystkie świadczenia. Jeżeli dwóch posłów PiSu zrezygnowało z takiego zaszczytu jak bycie posłem Rzeczpospolitej, bo nie chcieli rezygnować ze swoich, uwaga, uwaga, wynoszących 14 tysięcy miesięcznie emerytur prokuratorskich, to był pan prokurator Barski, prokurator Święczkowski, były szef ABW, i wybrali 14 tysięcy miesięcznie dożywotnie emerytury prokuratorskiej. Zamiast, poza tym pamiętajcie, to jest więcej niż pensja posła, bo poseł dostaje na rękę po różnego rodzaju wszystkich potrąceniach to trochę ponad 8 tysięcy złotych.
Ale Leszek Miller dostaje 5000 emerytury i emeryturę zwykłą łączy z uposażeniem poselskim, z różnego rodzaju dodatkami funkcyjnymi, jak to szef klubu i tak dalej, wódz Sojuszu Lewicy Demokratycznej. I to mu notabene, co mnie rozbawiło, Palikot wypominał z mównicy: Miller, oddaj te swoje 4,5 tysiąca, daj to na biednych. W momencie, gdy podczas debaty nad OFE Leszek Miller wyszedł i powiedział, że on uruchomił licytację rozdawania tych pieniędzy. Mówi, słuchajcie, właśnie rząd wziął 150 miliardów odłożonych w OFE, to on proponuje, żeby o 200 zł podnieść minimalną emeryturę. Kto da więcej, komu damy więcej, komu rozdamy te pieniądze, tak? Tak wygląda ten system. My powinniśmy skończyć z jakimikolwiek przywilejami dla sędziów, funkcjonariuszy wojskowych, policjantów i powiedzieć, słuchajcie, chcemy, żebyście pracowali w tym zawodzie, dostaniecie godziwą pensję tu i teraz i z tej pensji odłożycie sobie pieniądze na emeryturę. Żadnych przywilejów dla żadnych grup zawodowych, bo później jest logika łoma. Kto ma większy kilof, albo kto jest w stanie przynajmniej chorym dzieckiem przed kamerą zastraszyć w święta, ten wyrwie swoje, a reszta nie dostanie. Przykład, w tym samym czasie przed Sejmem protestowali opiekunowie dorosłych niepełnosprawnych. Opieka nad osobą starszą, dorosłym niepełnosprawnym o dużej stopniu niepełnosprawności często jest droższa, trudniejsza niż opieka nad dzieckiem. I tych ludzi zlano, ponieważ nie byli w Sejmie, nie leżeli na podłogach sejmowych i tam mniej się tym kamery interesowały, bo dziennikarzom było przykro. Ci ludzie, którzy tam cały czas stoją z tymi kamerami, oni chodzili do polityków, mówią, no zróbcie coś z tym, oni nam tu chodzą cały czas przed kamerami, tak? To zrobiono. A jednocześnie tego samego dnia zlano tych opiekunów dorosłych niepełnosprawnych, chociaż Trybunał Konstytucyjny uznał, że pewnego rodzaju uprawnienia zabrano im niezgodnie z obecnie obowiązującą Konstytucją RP. I to pokazuje tą logikę po prostu szaloną socjalizmu i rozdawnictwa, że rozdasz, jak ktoś ma łom albo kamerę i wzruszy opinię publiczną, a jeżeli nie jest w stanie wywołać tego rodzaju emocji, to nic nie dostanie, nawet jak mu się to słusznie należy. I to jest coś, z czym trzeba skończyć. Skończmy z tego rodzaju przywilejami, bo one znowu sprawiają, że nas wypychają za granicę i sprawiają, że nie chcemy na to państwo płacić. Wolimy płacić podatki Wielkiej Brytanii, Niemczech, Francji, nawet Szwecji.
Dziękuję panu posłowi. Tu jeszcze taka drobna uwaga do tej pensji Millera. Myślę, że jeszcze może dojść pensja z zewnątrz, z innych krajów, bo tam też miał spore zasługi, dużo większe niż w Polsce i to w innej walucie, także kilka tysięcy. Dziękujemy państwu za liczne przybycie. Także już kończymy, bo nam się kończy wynajem sali, minęło 2 godziny. No to może później już prywatnie tylko.
Jakie są plany na tą kampanię wyborczą najbliższą? Jakieś spotkania, coś?
410 tysięcy głosów do zebrania.
To może jeszcze szybciutko tylko.
To ja tylko powiem, że pierwszy punkt mojego planu na kampanię wyborczą to nie zdradzać swoich planów konkurencji politycznej. Dziękuję.
A najważniejszy punkt naszej kampanii to wygrać ją. Naprawdę już koniec czasu. Dziękujemy panu posłowi, dziękujemy państwu za
Ja przepraszam, ja sobie pozwolę jeszcze powiedzieć jedno krótkie zdanie. Ja wam powiem, co było dla mnie fenomenalne w tym dzisiejszym spotkaniu. Pierwszy raz występowałem z dwoma kolegami z Nowej Prawicy. Nie jesteśmy w jednej partii, nie jesteśmy w jednej formacji. Weźcie trzech ludzi z dowolnej partii politycznej, zadawajcie im takie pytania i utrzymajcie tego rodzaju spójność w odpowiedzi. My wszyscy odpowiadamy, myślę, w bardzo zbliżony sposób, bo wierzymy w te same wartości, wierzymy w te same ideały i mamy wizję Polski. A zwykli polscy posłowie, politycy, ministrowie to są ludzie, którzy muszą dostać przekaz dnia tak zwany w SMS-ach od swojej centrali, by wiedzieć, co odpowiadać na dane pytanie i mówią jak te owce w Orwellu, które dzisiaj mówią cztery nogi dobre, dwie nogi lepsze, a następnego dnia się zmienia piosenka, śpiewają co innego. My mamy wspólną wizję Polski, mamy nadzieję, że z waszym poparciem, wsparciem będziemy ją realizowali, bo to jest w waszym najlepszym interesie, was, waszych rodzin, waszych dzieci i życzę wam, żeby któryś z moich kolegów został europosłem i żeby rok później zostali posłami. Dziękuję bardzo.